Siedem słów finałowych to były takie: echa, osiedle, świetlisty, sylwetkę, koszulę, sąsiadów i cyfry. Poeta nazywa się Edward Pasewicz, jest z Poznania. Ten z powiek spędzają mi cyfry, pracują nade mną, mnożą, dzielą i tną. Edward Pasewicz, Poznań. Brawa dla Edwarda Pasewicza z Poznania. Michał. Brawa dla Michała.
Obywatele, tegoroczne lepsze cyfry to świetlisty punkt w historii. Echa pomną wielki wyczyn władz ludowych. Powstało w niespełna 4 tygodnie nowe osiedle. Dumną sylwetkę solidnych bloków widać z zachodu i zachód zachodzi bielmem zazdrości. To prawda, brakuje koszul, lecz będzie więcej. Stworzymy własną polską koszulę. Do tego czasu pożyczać będziemy je od przyjaznych wschodnich sąsiadów.
Jerzy Engel, syn byłego trenera reprezentacji polskiej.
Nieślubny. Utwór pod tytułem Osiedle. Nie dostałem echa miasta. Załamałem się. Świetlisty półmrok odsłonił sylwetkę jednego z sąsiadów mojej sąsiadki. Akurat skreślał cyfry w totolotku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Myślał, że wygra. Życie nie jest proste. Aż tak. Następnego dnia znów założy koszulę z lumpeksu.
Jerzy Engel.
Wiersz pod tytułem Popowice. Wstrzymywanie moczu. Emancypacja neandertalczyków. Cyfry będące jedynie konstruktami. Echa innego, postnuklearnego świata. Daj mi koszulę, a wyhoduję ziemniaki. Daj mi sylwetkę, stworzę paradygmat. I tak za sąsiadów mam ludzi innego gatunku. Świetlisty brak chromosomu. Osiedle wypuszcza pędy.
Marcin.
Sylwetkę mam popularną, z daleka rozpoznać mnie można po kurtce i chodzie. Moje słowa nie noszą za sobą echa, moje imię i nazwisko nie jest tak ważne jak cyfry mojej tożsamości. Osiedle, w którym żyję, faktycznie można pomylić z innym miastem, a sąsiadów z inną klatką schodową. Ten sam świetlisty wschód chyba przeżywam inaczej. Koszulę wpuszczoną w spodnie, czasem to stanowi różnicę. Mam życie ponoć prywatne.
Weronika, brawa.
A, dziękuję bardzo. Osiedle, na którym mieszkam, słyszy echa turnieju siedmiu słów. Moją koszulę opiętą w sylwetkę poezji świetlisty krąg oświetla, bo cyfry wieku nie zastąpią tego, co w środku. Dziękuję.
Brawa dla pani Haliny. 15 i 18 głos Benia przeklepała na siebie i 18 głosów wygrywa Beniaminka. Wychodzi tym samym na prowadzenie.
I rywalizuję z szefową.
<laughs> Tak, i będzie rywalizować z szefową. Kto zechciałby zagłosować na Halinę, poproszę o podniesienie ręki do góry.
To ja, to ja, to ja, to ja. Dziękuję Pęcherz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i Tuńczyk 20, 20, 18.
Dziękuję.
Szefowa wygrała.
Chciałam podziękować, że Karol kontynuuje tradycję dawnego kalamburu, a więc organizuje turnieje wiersza poetyckiego. I jak wygram, to wszystkim stawiam piwo.